Siostra, rób kawę. Szwagierka. Musimy plan obmyśleć. Karyna, my nie mamy wspólnych planów. Nie żartuj, trzeba się w kupie trzymać, co nie? W kupie z tobą to na pewno, Karyna. Jest taka Jowita u nas na osiedlu, co z Michałem była, ale już nie jest. Burza mózgów. Ty kojarzysz ją na pewno, miała takie różowe pasemka, takie wieśniackie. Ale już nie ma. Ty też ją znasz? Jowita. No, Anka, skąd ty zawsze wszystko wiesz? Dziewczyny, to co robimy? Zajmiemy się nią. Jeja, no kochane jesteście. A kiedy? Jutro. Dobra, to ja idę się szykować i jutro o piętnastej będę. Super, leć, leć, sprawdź, czy cię w domu nie ma. Mamo, jaka Jowita i co my tutaj jutro mamy robić z Karyną o piętnastej? Wiem jedno, jutro o piętnastej mnie tu na pewno nie będzie. Za to dzisiaj mogę cieszyć się błogim spokojem. Ja się zastanawiam, czy robili takie badania o najgłupszym funkcjonującym człowieku na świecie.